Siema, siema, witam was. No tak, dobiło 4000, fake konta ruszyły, <laughs> a tak poważnie. No dobra, słowo się rzekło, to i 4000 są, więc zapraszam was serdecznie na odcinek konkursowy, gdzie podam wszystkie szczegóły dotyczące konkursu i zasady udziału w nim. Co najważniejsze, słuchajcie uważnie na pytania, które powiem w filmie, znaczy inaczej to powiem. Na rzeczy, które powiem w filmie, pod filmem nie odpowiadam. Waszym zadaniem jest obejrzeć film, a uwierzcie mi, przyda wam się to, więc serdecznie zapraszam na konkurs z okazji 4000 subskrypcji na Pierzastej Ekipie Krzycha razem z sklepem Fermo.pl i hodowlany.pl. Zapraszam na szczegóły. No to jesteśmy. Jesteśmy już w ekipie. To tak, czas zacząć. To tak, na czym będzie polegał konkurs? Konkurs będzie polegał na rozwiązanie ankiety. Tutaj za poleceniem jednej osoby w komentarzach ankieta została utworzona, w sumie quiz test na dysku Google. Pod filmem będzie przypięty komentarz z tym testem. Wchodzicie i rozwiązujecie. Tak, nawiązując i podkreślając, pod uwagę będą wybrane tylko i wyłącznie pierwsze odpowiedzi, które prześlecie. Czyli jak prześlecie drugi test z rozwiązaniem pytań, no niestety nie będzie on brany pod uwagę. Ograniczenia jakby czasowe co do rozwiązania, co i do pytań zawartych w teście nie ma, więc nie ma z tym problemu. Możecie śmiało się zastanowić. Pytania dotyczą oczywiście odcinków, które znajdowały się w Pierzastej Ekipie Krzycha, więc tylko i wyłącznie na temat. Jest to 20 pytań. Tak, 20, jak dobrze pamiętam, 20 pytań. Jest 30 punktów możliwych do uzbierania. Udział w losowaniu nagród biorą tylko i wyłącznie testy z 100% poprawną odpowiedzią. Więc żeby nie było tak łatwo. Tak, dlaczego zmieniłem trochę wizję, żeby nie pisać pod komentarzami? Ponieważ przy poprzednich konkursach wiem, że poprawiacie i edytujecie, a bądźmy fair play, więc takiej możliwości nie ma. Więc tak, rozwiązujecie ankietę, test, quiz, który będzie podany w komentarzu przypiętym przeze mnie. Wchodzicie, macie w sumie jedną szansę, bo tylko pierwszy was Pierwszy was przesłany test z odpowiedziami będzie brany pod uwagę. Pytania są, myślę, że proste. Są podane do tego możliwości odpowiedzi, tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Więc nie jest tak trudno. Jeżeli chodzi o nagrody, sponsorem nagród jest sklep fermo.pl, hodowlane.pl. Jest to nagroda główna, poidło i karmidło oraz 6 nagród, jakby to powiedzieć, dodatkowych. Jest to zestawy witamin lub paszy, lub dezynfekcji i paszy. Halo, sąsiadeczka w odwiedzinach. Więc myślę, że jest o co walczyć. Bądźmy szczerzy. Losowanie odbędzie się w niedzielę. Myślę, że wieczorem taki odcinek będzie podany. To kwestia, ile tego wszystkiego będzie. Na wasze odpowiedzi czekam do godziny 12 w niedzielę. Tej niedzieli, czyli jak się nie mylę, jest to 11, czyli do 11 kwietnia czekam na wasze wszystkie odpowiedzi i wtedy zaczynamy. Ja się zajmę już segregowaniem, podam oczywiście na bieżąco, ile jest poprawnych odpowiedzi, ile było poprawnych odpowiedzi. Zostanie też test rozwiązany wspólnie. Znaczy podam odpowiedzi przy odcinku już po godzinie 12. Wtedy oczywiście po godzinie 12 żadne już odpowiedzi nie będą brane pod uwagę. Bądźmy szczerzy, bądźmy uczciwi. Więc tak to, moi drodzy, będzie wyglądać. Pierw będziemy losowali nagrodę główną, a później będzie losowane 6 nagród dodatkowych. Więc myślę, że naprawdę jest, moi drodzy, o co walczyć, więc będzie wesoło. Tutaj na pewno będziecie musieli zabłysnąć dodatkową wiedzą na temat ekipy. Znaczy nie dodatkową, tylko zawartą w filmach. Jeżeli chodzi o pytania, nie są tylko to i wyłącznie pytania z najbliższych 3 miesięcy. Pytania sięgają troszkę dalej. Tutaj, że tak powiem, do takiego wniosku troszeczkę doszedłem. Więc może będziecie mieli też czas na nadrobienie filmów. Ewentualnie, ale moi drodzy, mam nadzieję, że osoby, które oglądają kanał regularnie i nawet nie od początku, ale od niedawnego czasu, powinni spokojnie sobie z tym poradzić. Co mi zostaje, to życzyć wam tylko i wyłącznie powodzenia. I po pierwsze dziękuję za 4000 subskrypcji. Cała ekipa naprawdę dziękuję. Jestem zadowolony. Dzięki wam to się naprawdę dzieje. Dziękuję też za wczorajszy post na jednej z grup, bo takie posty motywują i dają znać, że jednak kanał jest warty zachodu. Więc myślę, że będzie się działo. Więc zostało to wszystko i tylko i wyłącznie, co wy tu rozrabiacie. W waszej kwestii, jak to wszystko wyniknie. Czyli podsumowując, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba wejść na ankietę quiz test, uzupełnić go, wysłać odpowiedzi. Odpowiedzi automatycznie za pomocą dysku Google zostaną mi przesłane na skrzynkę pocztową.
I będzie wszystko wiedział. Żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba mieć 100% poprawność odpowiedzi. Więc no tu trzeba się troszkę przyłożyć. Odpowiedzi, gdzie będzie niestety jakakolwiek niepoprawna, nie będą brane pod uwagę. Ze względu po prostu na taką sprawę, że niestety trochę do ułatwienia sprawy i dania szansy możliwości tym, którzy naprawdę ekipę oglądają i biorą to uważnie, więc wszyscy nowi zachęcam. Macie czas do niedzieli, do godziny 12, do przesłania odpowiedzi, więc jest czas, by nadrobić i dowiedzieć się trochę, więc myślę, że żaden to problem nawet i dla nowych, więc liczę na wszystkich, moi drodzy, na wszystkich, na całą bandę. Tutaj dziękuję osobie, która pomogła układać pytania. Pamiętaj, nie bierzesz udziału. Życie, jak to się mówi, sam się na to zdeklarowałeś. Jest to widz, więc osoba, która zna pierzastą ekipę i wie, że z testem sobie poradzicie. Więc moi drodzy, jeszcze raz życzę wam powodzenia z całą bandą. No i czekamy na rezultaty. Mam nadzieję, że będzie się działo. Prawda? Czy nie? Maluchy, papagaje i wszystko wzięte. Spokój jest. Harmonia. Leją się, boleją, ale cóż, życie, jak to się mówi, co nie? Dobra, ja kończę, żeby po prostu film nie był za długi, żebym go dosyć szybko dodał, bo trochę jesteście niecierpliwi. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Prawda, Lala? No tak, mówisz, że dadzą radę? Dadzą radę, co nie? Czy nie dadzą rady? <laughs> Łobuzica. <laughs> Łobuz dokładnie. Trzymajcie się, pozdrawiam.